Mówią nam, żeby nie oceniać, ale czy zastanawialiście się kiedyś dlaczego? Ocenianie jest konieczne, bo bez oceniania człowiek nie potrafi rozpoznać ani dobra, ani zła. Dopiero kiedy zaczynamy oceniać, widzimy jasno, kto nas krzywdzi, kto manipuluje, a kto jest neutralny lub naprawdę wspiera swoim światłem. Na tej planecie istnieje ogromna ilość sił ciemności i zła, bo jest to planeta czyśćcowa. Właśnie dlatego musimy nauczyć się weryfikować, co nam służy, a co nas wykańcza. Dlatego mówię tak intensywnie o prawdzie, o obecnej sytuacji ezoterycznej, religijnej, systemowej, bo człowiek, który naprawdę się budzi, który ma w sobie prawdziwe serce, musi wiedzieć, jakie pułapki na niego czekają. A te pułapki są tworzone po to, aby utrzymać człowieka w pierwszych pięciu wymiarach i nigdy ich ma nie przekroczyć. To, czego uczą nas od lat, że nie powinniśmy oceniać, jest błędem, bo przecież oceniamy cały czas, non-stop, codziennie. A przecież bez oceniania nigdy nie odkryjemy masek ludzi i ich zakłamania. Człowiek obudzony ma łączność z górą, z przestrzenią, która podpowiada, co jest dobre, a co złe. Oprócz tego, że nagrywam treści, w których przestrzegam Was oraz podpowiadam, jak macie się chronić, dodatkowo też w trosce o Wasze osobiste potrzeby prowadzę indywidualne konsultacje telefoniczne, kompleksową pomoc, kluczowe działania, odczyty podpowiedzi co do sytuacji, odcięcie blokad i wiele innych. Dzięki wielowymiarowej pomocy otrzymujecie także poprawę zdrowia i spokoju ducha i na nowo możecie gruntować wyższą wibrację. Pamiętajcie, ocenianie nie jest atakiem, jest ochroną, jest światłem, które pozwala zobaczyć to, co miało pozostać ukryte. I dopiero wtedy zaczynamy naprawdę iść drogą, która prowadzi ponad iluzję, ponad manipulację. Pozdrawiam.